Witam wszystkich bardzo serdecznie, zwłaszcza osoby, które interesują się zagadnieniami pszczelarstwa. Znajduję się dzisiaj w szkolnej pasiece. Chciałbym przekazać kilka słów, taka krótka relacja, co o tej porze roku zostało już zrobione, co jeszcze zrobimy. Poniekąd pochwalić się bujnością kwitnących kwiatów o tej porze roku w naszym ogrodzie botanicznym. No, te kwiaty są naprawdę takim cennym źródłem pokarmu, zwłaszcza pyłku o tej porze roku. Pyłek będzie bardzo przydatny, zwłaszcza w okresie wiosennym, do wychowu rodzin, do wzrostu siły, potencjału pszczółek, dynamicznego rozwoju każdej rodzinki. Więc te kwiaty o tej porze roku to naprawdę jest doskonałe źródło pokarmu, zwłaszcza białka, ale również i ostatnich kropel nektaru. W tej chwili jest 7 październik, na termometrze około 15 stopni. Dzień słoneczny, wietrzny. Loty pszczół w dniu dzisiejszym są bardzo, bardzo skromne, no ze względu na tą temperaturę, no ale i na ten wiatr również. No w tej chwili pszczoły wzięły już ostatnią dawkę syropu zimowego, paski Bayvarolu jeszcze są w ulach. Myślę, że za około 2 tygodnie wyciągniemy. Gdzieś tam pod koniec października, z początkiem listopada. Takie ostatnie te ciepłe dni przeprowadzimy takie kontrolne, ostateczne dobicie warrozy. Prawda, jeśli ewentualnie gdzieś tam zdołała jeszcze przetrwać. Przeglądy w zeszłym tygodniu zrobiliśmy czerwiu naprawdę jak na lekarstwo, więc ten jeden zabieg tabletką apiwarolu myślę, że będzie wystarczający. No i oczywiście mamy nadzieję, że pszczółki stuprocentowo przetrwają ten ciężki, niesprzyjający dla nich okres, jakim jest zimowla, no i pełnią werwy, takiego animuszu. Od pierwszych dni wiosennych zaczną pracować, cieszyć się kwiatami, drzewami pyłkodajnymi, miododajnymi tutaj w obrębie naszej szkoły i ogrodu botanicznego. Chciałbym wszystkich bardzo pozdrowić serdecznie, a zaprosić na kolejną odsłonę.